Nie było wrogości, nie było przyjaźni, <laughs> że tak powiem, żadnej, nie było zażyłości żadnej. Także ten... E, co było? Myśmy, żeby kupić sobie coś u tych Uzbeków czy coś, bo oni już jednak byli bardziej za, zadomowieni tam. Co prawda też niewiele mieli, więc się wymieniało własne rzeczy, prawda, które się przywiozło, czy jakieś ubrania, cokolwiek. W zimie, w zimie znowuż to już był kompletny głód. I też tylko tyle, co, co się dostało, to przez wymianę u tych Uzbeków. I ja pamiętam, e, nawet nie było czym ugotować, bo myśmy nie byli przygotowani. Te Uzbeczki latem zbierały ten kiziaki, to jest ten wysuszony nawóz. Myśmy nie przygotowaliśmy się do tego, bo mama pracowała. W ogóle nie było żadnego, ja wiem, planu. Także wiem, że mama gdzieś tam ukradła trochę siana u krów i przyłapali ją, więc przyjechało N K W D, prawda, ją była oskarżona, ale jakoś jej się upiekło, w każdym razie nie zamknęli.
No, też pamiętam taki wypadek, <clears throat> że wilki podchodziły pod te y, obory z krowami, ale kiedyś cielak zdechł i oni wywieźli ci Kazacy daleko w step, na śnieg. I nasze mamy zobaczyły, że tam tego cielaka tam wywieźli, więc był słoneczny dzień, te, więc poszły go zabrać. I przyciągnęły go, ale potem się dowiedziały, powiedzieli im, że ten cielak jest zatruty, żeby te, więc nic nie było.